Kamil. Kamil, no przestań, proszę cię. Odrobinę. Kamil, proszę cię, no. Potrzebuję, rozumiesz? Cokolwiek, tapsy, wszystko wezmę, naprawdę, tylko daj mi, proszę cię. Kamil.
Pszczółka, kurwa, zaraz dostaniesz między oczy za te kurwa tapsy i ekstazy i te pieniądze, które mi wisisz. Kurwa! Zrozum to, małolata! I tak cię kurwa lubię. Wypierdalaj stąd! Jebany mało...
Co, stęskniłeś się?
Morda! Chodź, chodź, Lubisz, chodź. No chodź. Jak ty zamierzasz załatwić z nami tą sprawę?
Oddam ci pieniądze, misiek.
Wiesz, że facet ma dwie rzeczy do stracenia. Jaja i honor. Zawijaj tych swoich chłopaków i do roboty. Na razie. No dobra, dobra, poczekaj, poczekaj. Siemasz.
Gdzie kurwa?
Masz hajs? No ale co to jest?
300 tysięcy.
No ale miała być bańka.
No miała być bańka, misiek.
A gdzie reszta?
Ogarnę.
Nie ma, że kurwa ogarnę. Masz 2 dni, bo będziesz wyglądał jak on. Wypierdalaj. Wypierdalaj! No.
Czysty?
Sprawdź, nos masz?
Tłusty w chuj. I bardzo dobrze, dzieciaku, nie bierz się za to. Chodź, przyjacielu, odwieziemy cię.
To dzięki za kolację.
To my dziękujemy.
Bawcie się dobrze.
No. Pa! Pa!
Muszę ci coś powiedzieć.
Darek? Co ty tu kurwa robisz?
Odpoczywam, kurwa.
W bagażniku?
Wjebałem się w niezłe gówno, przekitrasz mnie parę dni? No mogę. Spierdalajmy.
Tam jest.
Kurwa, 20 lat temu zawinęli mnie za Kiermanę w Niemczech, nie? Z moim współlasem. I wjebali nas po cele i do takiego Niemca, kurwa, z wąsem i takiego jakiś jeszcze jeden Polak tam siedział. I kurwa, budzę się, kurwa, w nocy i patrzę, że ten Polaczek, kurwa, wali tego Niemca w dupala od tyłu. I ja mówię, kurwa, śni mi się, nie? I skakuję z tej durnej i tak patrzę, podchodzę z profilu, patrzę, patrzę i nie tyle, że ten Polak go jebie w dupę, to jeszcze mu konia wali.
Halo? Nie, zajęta jestem.
Ja mówię, co ty, kurwa, odpierdalasz, dzieciak? A on mówi, patrz, mądry, przedziurawiłem Niemca na wylot.
Tata dzwoni.
Odjebali Kamilka.
I co teraz? Wojna?
Coś jeszcze? O dzisiaj latacie dla mnie.
Czy całe nasze życie musi się kręcić wokół ciebie?
Wera! Werka!
Świnko, zaczekaj!
Weź
Ty odpuść,
Zaczekaj,
spierdalaj!
dobra?
zaczekaj!
Odpuść.
Słuchaj, nie pierdalaj się.
Ty chujozo.
Kurwa, nie żyjesz! Rozjebie cię, kurwa! Ej! Hej!
Co?